Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek, który jest z okazji 1000 subskrypcji. Jesteśmy w tym momencie na serwerze Combat Tag. Wszedłem sobie na serwer, po prostu postrzelamy chwilę. No i ja trochę do Was pogadam. Z racji, że jest kamerka dzisiaj. Przede wszystkim bardzo Wam dziękuję za wbicie 1000 subskrypcji. Nie spodziewałem się tego. Jeszcze pół roku wcześniej na kanale było 50 subskrybentów. Dlatego też do końca nie wierzyłem w to, że uda się wbić 1000 subskrypcji, a już na pewno, że uda się wbić te 1000 jeszcze w tym roku. Dlatego jest to dla mnie naprawdę coś niesamowitego. Bardzo Wam za to dziękuję. Położyliśmy gościa. Bardzo Wam za to dziękuję, bo zrobiliście super robotę. W ostatnie 5 miesięcy wbiliście ponad 900 subskrypcji, za co Wam bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję. No i co? Co dalej będzie na kanale? Jak to wszystko będzie wyglądało? Z okazji tych 1000 widzów, już po nowym roku, w tym roku nie będziemy się już tutaj bawić w takie rzeczy, bo po prostu czasu jest coraz mniej. Patrz, jak się zakamuflował. Będzie konkurs. Konkurs giveaway, zwał jak zwał. Nie będzie żadnych wymagań odnośnie konkursu. Po prostu będziecie musieli być subskrybentami mojego kanału i będziecie mieli automatycznie udział już w tym konkursie. Do wygrania będą słuchawki. No ale to tak jak mówię, wszystko po nowym roku. Wtedy wszystko będziemy po prostu wszystko będziemy wtedy dogadywać i dam wam jeszcze wtedy dokładnie znać, jak to będzie wyglądało. W każdym razie, co teraz będzie na kanale? Z racji, że idą święta, znowu leży. Z racji, że idą święta, to po prostu na kanale Rasta za dużo nie będzie, bo wipe'a nie będziemy w tym momencie zaczynać. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żebym wrzucił odcinek z ostatniego wipe'a, który zaczęliśmy duo survival z Siepakiem. Graliśmy na serwerze jeden dzień. Patrzcie, jak mi zrobił. Graliśmy na serwerze jeden dzień i po tym dniu serwer po prostu padł. Serwera do tej pory nie ma. Dlatego też po prostu nie za wiele mamy. Nie za wiele mam nagrane, tak? Zrobię z tego może jeden odcinek i tak naprawdę to wszystko.
Leży. Tak naprawdę to wszystko. Także jeśli chcecie zobaczyć ten odcinek, to mi po prostu o tym napiszcie w komentarzach. Ja go wtedy dodam. A w tym momencie do świąt, do Nowego Roku będzie dużo więcej będzie CS-a, dużo więcej FIFA. Bo tak jak mówię, no nie ma sensu zaczynać w tym momencie wipe'a na raście. Bo po prostu przed Wigilią, przed Bożym Narodzeniem nie będzie czasu za bardzo grać. No i leży. Nie będzie za bardzo czasu grać i też myślę, że święta... Patrzcie, co dał. Że święta, Boże Narodzenie oraz Wigilia, no to jest taki czas, w którym raczej lepiej by było spędzić ten czas z rodziną, a niekoniecznie po prostu przed komputerem. No, dlatego też już wam mówię, nagranie wipe'a z Rusta wymaga po prostu większej ilości czasu. No i przede wszystkim to jest powodem, jak mi się zamaskował, ty. To jest przede wszystkim powodem, no, tego, że nie będziemy teraz zaczynać wipe'a. Bo możemy, gdybym nawet zaczął dzisiaj czy jutro wipe, no to tak naprawdę będziemy mieć 2 dni tylko na grę i myślę, że to średnio wyjdzie. Dlatego też inne gry się pojawią na kanale. Nic mi nie dałem. No. W każdym razie, tak jak mówię, wiem, że trochę chaotyczny jest ten filmik, ale no też pierwszy filmik z kamerką i musicie mi to wybaczyć, muszę się do tego przyzwyczaić troszeczkę. To nie jest takie proste i całkiem inaczej się nagrywa. No i co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Okej, kolega tutaj zaczął hardkorowo, widzę. Co ja chciałem jeszcze powiedzieć? No tak jak mówię, będzie filmik osobny o konkursie, który będzie na moim kanale. Wszystko tam będzie wytłumaczone.
Także teraz jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za wbicie tych 1000 subskrypcji. Mam nadzieję, że będzie to po prostu... Zobaczcie, jakie bronie dał wariat. Że będzie to dalej w dalszym ciągu się rozwijało i no oby tak było, bo naprawdę mnie to cieszy. Tak jak mówię, no filmik z kamerką pojawia się przede wszystkim dlatego, że te 5 miesięcy temu zapytali się mnie, kilka osób się mnie zapytało, kiedy będzie odcinek z kamerką. Ja wtedy powiedziałem tak trochę dla beki, że filmik z kamerką pojawi się, jak bijemy 1000 subskrypcji.
Hey man, do you speak English?
Yeah, bro.
Do you speak French, English?
I speak English. What's up?
Okay.
Dobra, nie wiem, co on chciał. W każdym razie, no tak jak mówię, wtedy było 50 subskrypcji na kanale, więc nie spodziewałem się tego, że uda się wbić 1000. Łe. No ale dokonaliście tego, za co jeszcze raz mówię, jestem wam bardzo wdzięczny. No i oby ten kanał dalej się rozwijał. Ja będę robił wszystko, żeby po prostu dostarczać wam jak najlepszych materiałów, żebyście byli też z tego usatysfakcjonowani. No i co, myślę, że to tyle. No, nie ma się tutaj co za bardzo rozgadywać. Jutro pojawi się odcinek z Rusta również z tego serwera. Pojutrze prawdopodobnie FIFA, bądź też CS. Piszcie w komentarzach, jakbyście chcieli zobaczyć jakąś inną grę na moim kanale. Łe. No. I to w sumie tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Siema.